Tradycyjnie przed świętami Bożego Narodzenia w kościołach buduje się szopki. Zwyczaj upamiętnienia chwili narodzenia Jezusa wprowadził święty Franciszek z Asyżu. Pierwszy żłobek powstał w 1223 roku w Greccio. Był ustawiony w grocie przy żywych zwierzętach. To właśnie też tam, w nocnej scenerii, odbyła się pierwsza msza pasterska, która przypomina pamiątkę narodzin Jezusa. Od tego czasu szerzy się kult żłóbka. W XVII wieku zaczynają się pojawiać figurki ruchome, co w późniejszym czasie było początkiem widowisk jasełkowych. W pierwszej połowie XVIII wieku biskupi wydali zakaz urządzania jasełek w kościołach, ale jasełka cieszyły się dużym zainteresowaniem, aby zniknąć. Zostały przeniesione poza mury kościelne. W wielu polskich miastach od XVIII wieku obnośnie szopki wpisywały się w kolędniczą wędrówkę. I tak początkowe konstrukcje betlejek były proste, ze słomianymi dachami. Z czasem stały się wymyślne, a ich jeden ze styli reprezentuje szopka krakowska. Wiek XVIII i XIX to krakowskich budowniczych stajenek proces powstawania nowego typu szopek, wpisanych w architekturę, co twórcom daje bogactwo stylów zabytków architektury. Twórcami najczęściej byli murarze zamieszkujący przedmieścia Krakowa, którzy w czasie jesienno-zimowym z braku pracy poszukiwali dodatkowego zarobku. Zainteresowania szopkarskie przekazywane były z pokolenia na pokolenia. Warto zwrócić uwagę, że szopkarze tworzyli dwa rodzaje szopek. Pierwsze to małe budowle przeznaczone do sprzedaży jako pamiątki pod sukiennicami.
Drugie to duże szopki przystosowane do odgrywania tradycyjnego lajkonikowego widowiska jasełkowego. Inwencja twórców i talent pozwoliła nawet budować szopki wysokie nawet na 3 metry. Pierwsza wojna światowa zahamowała rozwój szopek. W 1923 roku Muzeum Przemysłowe wznowiło spektakle jasełkowe, które pomogły odnowić tradycję szopek, ale jej poziom artystyczny obniżył się. Dyrektor Jerzy Dobrzycki, aby zapobiec zanikowi szopkarstwa, w 1937 roku zainicjował konkurs szopek i tak z przerwą sześcioletnią w czasie II wojny światowej na rynku u stóp pomnika Adama Mickiewicza w pierwszy czwartek grudnia mieszkańcy i turyści mogą podziwiać architekturę krakowskich szopek.